On nas wskrzesi do życia. Rozważania siostry Gertrudy Bociąg, misjonarki krwi Chrystusa. Czyta Aleksandra Mieczyńska. Zapraszają Edycja Świętego Pawła, Radio Jasna Góra, portal niedziela.pl i Radio Fiat.
Oktawa Wielkanocy. Środa. Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, oraz od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, wiernego świadka, pierworodnego spośród umarłych i władcy królów ziemi. Temu, który nas miłuje i który swoją krwią uwolnił nas od naszych grzechów oraz uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga, swego Ojca. Jemu chwała i panowanie na wieki wieków. Amen. Równie dobrze można by ten fragment zacząć od słów Jan do całego Kościoła Świętego i każdego dziecka Bożego. On zostaje z nami aż do końca świata i możemy Go poznać najbardziej przy łamaniu chleba w Eucharystii. Cokolwiek się dzieje na świecie, On wciąż przychodzi ze swoją łaską i pokojem i swoją krwią, a w niej jest życie, a Jego panowanie jest wieczne.
On nas wskrzesi do życia. Rozważania siostry Gertrudy Bociąg, misjonarki krwi Chrystusa.